Sentymentalny wieczór pełen tradycji. Tak można podsumować piątkowy wieczór w Kolbudach, bo to już kolejny, czwarty rok z Kaziuczkiem Niemenczyńskim.
Co roku tutaj przyjeżdżają tydzień przed naszymi świętami wielkanocnymi. Bardzo się spodobał publiczności, gromkie brawa i to takie serdeczne, prawdziwe uśmiechy na twarzy, to było widać, że super koncert. To jest też podtrzymanie takiej tradycji, tak? Tu widać, że tę tradycję trzeba podtrzymywać, tą kulturę trzeba jednak gdzieś pielęgnować, tak? Żeby nie zagubić tego naszych korzeni. To jest bardzo ważne, a ten występ tej młodzieży, przecież to jest młodzież, która trenuje już ponad 15 lat albo coś koło tego. Widać, jak są świetni w tym, co robią i naprawdę piękny występ i co roku będziemy to kontynuowali.
Ten niezwykły występ pozwolił przypomnieć lata młodości i powrócić do wspomnień, a także poznać nieco inną kulturę.
Wspaniale, naprawdę bardzo się podobało i oby takich więcej było <laughs> właśnie występów.
Odkrywanie kultury innych narodowości jest nam bardzo bliskie sercu. Robiliśmy to w Irlandii, odkrywając polską kulturę, a teraz z córką jesteśmy w Polsce i możemy poznawać kulturę innych krajów.
Ja pochodzę z Wilna w ogóle. Urodziłem się tam, ale niestety byłem za młody, żeby pamiętać te klimaty, ale no super, super.
Sympatyczny. Na drugi rok na pewno będzie liczniej.
Świetne było, świetny występ. No widać było, że młodzież no jest wspaniała, naprawdę wspaniała. Ja stamtąd pochodzę, to znaczy rodzice z Kresów, z Wilna konkretnie.
Zespół Tańca Ludowego Perła to młoda grupa taneczna, występująca na polskich i zagranicznych scenach, wielokrotnie nagradzana. W swoim występie prezentują tańce polskie, litewskie i wileńskie. Artystom towarzyszyła także kapela podwileńska, prezentująca pieśni ludowe i patriotyczne, szczególnie opowiadające o ziemi wileńskiej.
Przyjechał do Was zespół Tańca Ludowego Perła, który w tym roku będzie świętował swoje 15-lecie. Przyjechał także do Was zespół razem z nami Kapela Podwileńska. Dokładnie nie wiem, ile tam oni mają istnienia lat, ale też sporo. Pokazaliśmy wszystko, pokazaliśmy kaziuki swoje, pokazaliśmy, jak się bawimy tam, pokazaliśmy, jak nam tam jest dobrze, przekazaliśmy tą całą atmosferę dla Was. A jeżeli idzie mowa na przykład o tym, co tutaj było, to bardzo ciepło, bardzo fajnie, czuje się ta energetyka, która idzie i przekazuje się dla występujących.
Całe wydarzenie jest dwudniowe, zatem w sobotę z rana zapraszamy do Kolbud, gdzie w sali koncertowej będzie można zakupić specjały kuchni litewskiej.
To jest kwas, chleb, kiełbasa, palma, wszystko, wszystko, bardzo dużo różnych takich ciekawych spraw. A więc, kochani, przyjdzicie, zobaczycie.
Z pewnością nieraz zespół z Wileńszczyzny umili czas swoją obecnością i będzie można na nowo poznawać tradycje i pielęgnować to, co w kulturze najcenniejsze.
Kochani, pozdrowienia dla wszystkich, PolnocnaTV.
Polecamy również zobaczyć Matura próbna w gminie Kolbudy oraz Radunka Run pierwsza edycja w gminie Kolbudy. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.